I tu masz różne. Papier, kamień, nożyce. Wystawiasz rękę.
A jest, no.
Wystaw tylko rękę.
Poczekajcie, ja muszę to zobaczyć.
Do trzech. I na trzy, cztery.
Dobra, patrzymy.
Na trzy, cztery musisz y, R dwa nacisnąć.
Wybrać, nie?
Trzy, cztery.
Dobrze, Ania jeden.
Kurde. Jeszcze raz.
Wygrany zostawia świnię, pamiętaj.
Uwaga, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dobrze, Ania dwa.
No to już tak wygrałam.
Wygrała, no.
No nie, bo jeszcze może być do trzech właśnie.
Ale do trzech. Dawaj, no.
A, poczekaj, bo znowu muszę w to wejść.
To już z, ty, z kamieniem czekasz?
Okej, jestem gotów. Jeden, dwa, trzy.
Trzy, cztery.
Remis.
Remis.
Pojemy, ale to i tak mi wychodzi dwa, dwa,
Dwa, jeden.
trzy jeden.
jeden. No trzy, jeden. No to już dziękuję.
Wygrała. Zobacz, jak zamurowało go po prostu.
Właśnie. Stanął w miejscu.
Obrażam się, nie idę.
Świnia jest moja.
Dobra, idziemy dalej.